Dzień dobry kochani, witam Was w perfumowych opowieściach. Dziś wakacyjnie i różowo. Miałam chytry plan, żeby zabrać Was do ogrodu, a nawet do lasu. Jednak dziś na złość tak wieje, że jest to niemożliwe, abyście cokolwiek słyszeli, a po drugie prawdopodobnie zwiałoby mi statyw. Więc no po prostu pracujemy z tym, co mamy, <laughs> działamy z tym, co mamy. Już Wam powiem, że ostatni raz widzicie ten kadr, bo delikatnie mówiąc mnie nie satysfakcjonuje ta kanapa, która już swoje przeszła i pewnie to widać. Więc pewnie powrócę do ustawień systemowych i będę nagrywać z łóżka. <laughs> I czeka mnie przemeblowanie, słuchajcie, w ten weekend, bo już to mnie denerwuje. No, także teraz wracamy do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli do zapachów. Perfumowe opowieści to taka seria, którą stworzyłam z myślą o zapachach, które nie wiem, gdzie sklasyfikować, bo to nie jest jeszcze denko, to nie są często ulubieńcy, a nawet zapachy, które nie znoszę. Po prostu często jest tak, że pewien zapach niesie ze sobą jakąś opowieść i tą opowieścią chciałabym się z Wami dziś podzielić. Wideo totalnie spontanicznie, będę <laughs> mówić to, co mi ślina na język przyniesie, nos i serce, bez jakiegoś wielkiego przygotowywania się, po prostu tak jakbyśmy ze sobą rozmawiali na kawce, a ja Wam po prostu wyciągam tutaj zapachy i mówię, słuchaj, to jest takie, to jest siakie, to polecam, to nie, a to to nie wiem sama co. No i dobra, myślę, że wszystko jasne, lecimy z koksem. Postaram się o każdym zapachu, gdy będę wspominać, wstawiać Wam w opisie tutaj tego wideo i też w takim slajdzie jak gdyby nazwę danego zapachu i piramidę zapachową, o ile tak mi się to uda wykadrować i nie wstawię sobie tej piramidy na twarz. Więc będziecie znać i piramidę zapachową, i daną nazwę zapachu, bo czasami ja nawet nie wiem, jak coś wymówić, nie znam większości marek, które będę Wam tutaj za chwilę pokazywać. No i to sprawia, że no po prostu robi się miszmasz, a ja chcę, żebyście byli no zadowoleni i mieli tak podane na tacy to przynajmniej o czym mówię, tak? Bo zrozumienie tego, co mówię, to już jest drugie, bo ja czasem wiem, że gadam od rzeczy, ale żebyście chociaż mieli dużo takich informacji technicznych. No chyba już wystarczy tego przydługiego wstępu. Lecimy z pierwszym zapachem, który mnie w sobie totalnie rozkochał, który jest nowością w mojej kolekcji.
Ale nie tyle co zakochał, rozkochał w ten sposób, że ja będę chciała mieć ten zapach ponownie lub uważam, że to jest totalny mój ulubieniec. Jest to swego rodzaju odkrycie i zapach naprawdę ciekawy. Z tego, co widziałam i z tego, co się nie mylę, jest on dostępny w Rossmannie. Co to jest? Artiscent Atelier Vanille Blush Eau de Parfum 50 ml. Naprawdę śliczna, śliczna buteleczka. Jeszcze takiej nie spotkałam nigdy. I zapach jest dosłownie przedłużeniem Waszej pielęgnacji. To nie jest zapach, który ma jakąś projekcję, parametry, trwałość. Po prostu to jest idealny otulacz do snu, takie uzupełnienie właśnie Waszego balsamu do ciała, zapach mydlany, taki szamponowy, balsamowy, słodki, kwiatowy, właśnie taki waniliowy, jak wysokiej klasy balsam do ciała. Naprawdę śliczny, naprawdę warto się zainteresować, przynajmniej sobie poniuchać. Jeszcze się nie spotkałam z taką kompozycją, która byłaby właśnie tak subtelna, nienachalna. Ja wiem, że na wesele panna młoda raczej powinna wybrać taki zapach, który będzie odczuwalny, który będzie projektował, który dosłownie będzie za nią się rozciągał, tak jak jej welon, tak jak jej suknia, który będzie ją po prostu otaczał na kilometr. Ale jeśli miałabym zdefiniować, jaki zapach ma panna młoda, to właśnie taki. Subtelny, niewinny, nienachalny, romantyczny. No tak bym to podsumowała. Albo po prostu takie hasanie po łące w białej letniej sukience. Śliczny, śliczny zapach. Fajnie było go przetestować, ale no do niego nie powrócę, bo mam inne oczekiwania wobec zapachu. Niemniej jednak używanie jego to było coś bardzo miłego. I teraz kolejna nowość, to wszystko dzięki mojej sponsorce, obserwatorce, ukochanej Kamili. Dziękuję bardzo. I kolejny zapach to też coś, czego nie znałam, czyli Emanuel Ungano Fruit d'Amour Green. No to wybaczcie mi, że ja przekręcam, wszystko będziecie i tak mieli napisane. Jak ten zapach zachowuje się na skórze, jak on pachnie, jaki on jest. Taki właśnie jak ta buteleczka. Niewinny, raczej nienachalny, świeży, zielony, dosyć uniwersalny i idealny właśnie na tę porę roku. Jednak doskonale wiecie, że ja nie jestem fanką zielonych zapachów, po prostu one mi no nie leżą, no to nie jestem ja. Doskonale rozumiem, że takie zapachy są nam potrzebne do pracy, na zakupy, żeby po prostu się nad nimi jakoś nie rozwodzić, tylko coś na siebie założyć. Więc taki ten zapach jest. Spróbujcie, jeśli jesteście miłośnikami zielonych woni. Jeśli nie, to przyjmijcie to do informacji, że taki zapach właśnie chyba niedługo zużyję. Bardzo miły przyjemniaczek.
No ale to po prostu no nie jestem ja i to nie jest jego żadna wada. I teraz chciałabym zmienić tematykę, bo przejdę do zapachu, o którym chyba już po raz kolejny wspominam podczas perfumowych opowieści, bo ja naprawdę mogę na temat tego zapachu non-stop mówić i w sumie nic z tego nie wynika, czyli to, co kobiety lubią chyba w większości, czyli żeby w sumie nie dochodzić do żadnych wniosków, konkluzji, tylko żeby sobie pogadać. Więc ja tak samo gadam na temat tego zapachu i ja nie wiem już, czy ja go lubię, nie lubię, czy ja go polecam, czy nie. Girl of Now Forever Elie Saab. Ostatnio przy vlogu Wam o nim wspominałam. Ten zapach ma w sobie coś, co mnie niezwykle drażni. Taką pieprzność, ostrość, coś gryzącego, zielonego. No jakby tam prosiło się o większą słodycz. Ale to też sprawia, że ten zapach faktycznie jest inny niż zapachy, które miałam, niż zapachy, które używam. I faktycznie zapach, który jest dosyć wyjątkowy i też uniwersalny. Na co dzień jak najbardziej. Jednak czasami mam tak, gdy go długi czas nie używam i nagle użyję, to po prostu mam takie: Boże, co za śmierdziel. No nie, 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 jak on się znalazł w mojej kolekcji, co tu by z nim zrobić? Ale ten zawód trwa naprawdę chwilę. Im częściej go używam, im więcej się nim otaczam, tym bardziej go lubię. To taka teoria często jest, słuchajcie, że jeśli kogoś widzisz non-stop, jeśli z kimś przebywasz cały czas, to jest duże prawdopodobieństwo, że to będzie miłość Twojego życia albo przyjaciel, przyjaciółka Twojego życia, bo tak jest. No i z zapachami właśnie chyba tak jest, że ja muszę używać ten zapach długo, żeby go po prostu pokochać. Na ten moment jest, bo jest. Pojawił się komentarz pod ostatnim vlogiem, że jeśli nie pasuje mi ten zapach, to ktoś chciałby go kupić. No i to jest właśnie mój największy problem, jeśli chodzi o zapachy, że ja nie chcę się ich pozbywać, albo inaczej. Naprawdę rzadko mi się zdarza, żeby zapach był tak dla mnie trudny i nie do strawienia, że go sprzedaję albo daję. Ja nigdy nie sprzedałam zapachu, nigdy nie otrzymałam złamanego grosza za zapach. Ja zawsze daję te zapachy w formie prezentu, bo bardzo mnie tutaj wspieracie, więc dziwne byłoby nie dać Wam tego zapachu, żebyście się nim cieszyli, tylko sprzedawać gdzieś tam po jakichś grupach, potem się przejmować, czy ktoś Wam przeleje te pieniądze, czy ktoś Was oszukał. To jest totalnie nie dla mnie. Chyba że będę miała taką dziurę budżetową i tak trudno będzie mi w życiu, że faktycznie będę sprzedawać swoje zapachy, ale na ten moment dzięki Bogu to nie nadchodzi, więc tego zapachu nie chcę się pozbyć. Ja go zużyję, a jak nie ja, to moja mama, damy radę. <laughs> Ale po prostu mówię Wam, że no jeśli zastanawiacie się nad tym zapachem, to może nie. Może sobie spróbujcie wersję Lovely albo Shine, która cieszy się większą popularnością i zachwytem. To Forever jest takie dla mnie 50-50.
Jednak kolejnym moim odkryciem, słuchajcie, moją przeogromną, no miłością nie, ale odkryciem jest Dolce & Gabbana Peony Eau de Parfum. Wstawię Wam pełnowymiarowy flakon, bo ja mam tutaj próbeczkę. I powiem Wam szczerze, że ten zapach nie jest wart swojej ceny, ale faktycznie coś w sobie ma. On jest nie tylko piwoniowy, tak jak teraz pachnie w ogrodzie mojej mamy, bo ona ma piwonię. On jest nie tylko piwoniowy, ale on jest przede wszystkim elegancki i wyrafinowany. I jest to zapach dobry naprawdę na każdą z okazji. Wydaje mi się jednak, że można bez problemu dostać zapachy ładniejsze i w przystępnej cenie i z lepszymi parametrami. Bo parametry tego zapachu to jest po prostu jakaś masakra. Nie wiem, czy kwestia mojej skóry, czy kwestia pogody, ale wydaje mi się, że kompozycja jest stworzona właśnie na tę porę roku, więc teraz ten zapach powinien projektować i długo utrzymywać się na skórze. Niemniej jednak bardzo fajna kompozycja, idealna na formalne spotkania, idealna dla troszeczkę starszej grupy wiekowej, jednak wciąż zapach uniwersalny, miły, kobiecy i taki w punkt. No i tyle mogłabym o nim powiedzieć. Bardzo miło mi się go używało. I kolejny zapach to jest Paris Corner Khair Pistachio. Khair, napiszę. Pokazuję Wam ten zapach jako zapach z kategorii nienoszalnych, ale nie dlatego, że obrzydliwych, niedobrych, tylko dlatego, że ja nie potrafię zaakceptować zapachów typowo gourmand do globalnego noszenia na co dzień. Dla mnie ten zapach jest dobry, żeby sobie nim psiknąć na nadgarstek i po prostu mieć takie poczucie, ach, wącham pistację albo coś tam innego, czekoladkę. Nie wyobrażam sobie tak pachnieć cała. Wiecie, wejść do pomieszczenia i żeby ktoś pomyślał, wow, weszła pistacja, albo weszła czekolada, weszła pianka marshmallow. Nie, dla mnie ten zapach musi być bardziej złożony, zblendowany, musi być więcej kwiatów. Tutaj jest po prostu słodko, pistacjowo, pachnie trochę jak takie ciasto, trochę jak taki koniak też. Bardzo ładna kompozycja. To nie jest tak, że ja wybrzydzam, ale to nie jest coś, czym ja bym mogła się cała spsikać. Po prostu tak mam. Dajcie znać, czy Wy też tak macie. Nie wiem, czy jestem dziwna w tym temacie, czy nie, ale tak mam. Teraz zapach męski i totalna miłość mojego męża. Czy ktoś by o tym pomyślał? W ogóle większość oprócz tego zapachu to są wszystkie zapachy od Kamili. Także zobaczcie, ile ja od niej dobra dostałam i pokazuję Wam, nie wiem, 1/10 tego, co dostałam. To jest, słuchajcie, zapach męski. Million Gold for Him. Rabanne.
I jestem trochę zdziwiona, ponieważ wydawało mi się, że ten milion pachniał zupełnie inaczej, ponieważ mój tata miał ten zapach kiedyś i on był bardziej słodki, bardziej taki owocowy, ananasowy, jakby pojawiało się też trochę takie mango, wiecie, o co mi chodzi. A tutaj jest bardzo ciężko, intensywnie, tak narkotycznie na kluby, na imprezy. Teraz widzę, że jest tu napisane Eau de Parfum Intense, więc może to też jest klucz do tych moich spostrzeżeń. Ale mój mąż jest zakochany w tym zapachu, bo on pachnie, on od siebie czuje, bo to jest inna projekcja, inne parametry. No i chłop ma rację, jak się tym psiknie, to pachnie cały dom. I teraz trochę role się odwróciły, ponieważ tego zapachu ja nie dzierżę. Jak mój mąż nim pachnie, to ja mam takie psikałeś się tą perfumetką. Nie mam czegoś takiego, ale ładnie pachniesz, bo mnie odpycha znowuż od takich woni. Zobaczcie, ile on tego użył już. Tu jest końcóweczka. Ja lubię, gdy on pachnie właśnie słodko, akwatycznie, a ten zapach jest, no trochę może i słodki, ale właśnie taki korzenny, drzewny. No, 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 no ale mówię Wam, co się dzieje w tych perfumowych opowieściach. Kolejnym ciekawym zapachem jest Athena. Athena się pisze. I to jest odpowiednik, o ile się nie mylę, Burberry Goddess, Burberry Goddess, tak. Problem jest taki, że ja oczekuję jeszcze czegoś bardziej idącego w stronę kwiatowej świeżości, bo tu mamy słodycz, taką też gourmandową. No i to mnie trochę tak nie zadowala. Jednak jeśli dostałabym Burberry Goddess albo dostałabym Atenę, to też bym była zadowolona, prawda? Darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda. Jednak jeśli miałabym sobie kupić ten zapach, kochać go i polecać, no to nie, po prostu to nie jestem ja. Jednak zapach, który faktycznie coś sobie ma, do którego myślami często powracam i który coś we mnie pobudza, jakieś takie wspomnienia, nie potrafię tego nazwać, Swiss Arabian Casablanca. I tutaj mam jeszcze dodatek EXT, ekstra coś tam. Niemniej jednak, mimo że jest to zapach typowo gourmand, pachnący jak szarlotka z lodami, też taka trochę z koniakiem, cynamonem, to jest zapach, który mogłabym się zgodzić nosić, tak wiecie, na co dzień globalnie. Dlatego, że on Ma w sobie trochę takiej elegancji, czegoś takiego wyrafinowanego. Czuć jakby dobre składniki, jakość, bogactwo, przepych. Tak mi się on kojarzy. I jeszcze jest tutaj pewna nutka takiej owocowości, więc tu jakby jest ok. Ja mam zawsze problem z zapachami suchymi, takimi gourmandowo-słodkimi. Po prostu to mnie nuży, męczy. Lubię, gdy jest coś takiego jakiego? No bardziej owocowego, takiego rześkiego. Jednak jeśli chodzi o ten zapach, to jestem z nim naprawdę w dobrych relacjach i bardzo mi się spodobał. No ale cena niekoniecznie. Delina La Rosee Parfums de Marly. I słuchajcie, ten zapach bez problemu znajdziecie również fajny przy okazji jakichś firm, które mają odpowiedniki. Na pewno jest z Flow Perfumes, mam zresztą Delinę, tylko ja mam tą Delinę podstawową, nie tą La Rosée. Niemniej jednak uważam, że nie musicie płacić tylu pieniędzy, możecie znaleźć dziś zapachy inspirowane w przystępnych cenach. Jednak jeśli jesteśmy przy tej kompozycji, przy tej propozycji, to jest naprawdę dobrze. Jest różanie, ale nie męcząco. Różanie? Różowo? Różano. Jest różano. <laughs> Chyba tak. Dominuje róża, ale nie jest ona nużąca, nie jest różańcowa, nie jest babcina. Jest też dosyć świeża, taka naprawdę dla każdego coś dobrego do tańca i do różańca. Dodatkowo fajne parametry, fajnie układa się na skórze. To nie jest zapach, który znika po chwili, więc tutaj są jakby same plusy. Jednak, tak jak Wam wspomniałam na początku, no nie zapłacę nigdy tyle za zapach. To na pewno nie, tym bardziej przy takiej kompozycji, gdzie teraz wszędzie możecie znaleźć coś podobnego. I teraz słuchajcie, zapach, który no mnie sobą zaciekawił, też bym go nigdy nie kupiła. Typowo już idące w stronę zapachów vintage'owych, zapachów dla kobiet dojrzałych. To jest L'erbolario i tu jest zapach, słuchajcie, Frangipani Profumo. Profuno. Ja Wam to wszystko napiszę, nie chcę tutaj się pomylić. Taka piękna buteleczka. Jestem ciekawa, jak wygląda pełnowymiarowa. To jest idealna kompozycja do Saint-Tropez na lato. Kiedy się opalacie, macie olejek do opalania na sobie, jest ciepło i chcecie nałożyć coś, co po prostu zwala z nóg, co projektuje, co jest też przedłużeniem Waszej pielęgnacji, bo ten zapach pachnie trochę jak olejek do opalania, jak dużo kwiatów, jak dużo też takich nutek vintage'owych, różanych, babcinych.
I on jest mocarzem. Jednak to jest kompozycja, która może powodować odruch wymiotny <laughs> i ktoś od Was może naprawdę szybko uciec, może boleć głowa i jest mocno migrenogenny, niemniej jednak ciekawy. I zapach ten kojarzy mi się z kobietą, no naprawdę bogatą, co tutaj dużo więcej gadać naokoło, bogatą, taką, która może sobie pozwolić na luksusowe jachty, torebki i tym podobne. I ten zapach jest po prostu taką kropką nad i przypieczętowaniem. Patrzcie na mnie, wąchajcie mnie, ja tutaj wjeżdżam cała na biało i po prostu robię szał. No i jest to zapach totalnie nie dla mnie, ale fajnie było go spróbować użyć i naprawdę dużo takich miłych wspomnień i doświadczeń mam z nim związanych. I kolejny zapach, który totalnie mnie w sobie rozkochał i ten zapach z pewnością pojawi się kiedyś w mojej kolekcji większej pojemności lub w oryginale. To jest zapach 082W Fabryka Zapachu. O ile dobrze pamiętam, to jest cherry coś tam, wszystko Wam napiszę. I ten zapach jest fenomenalny. Jest wiśniowy, jest soczysty, ale też kwiatowy i elegancki. Jest tu słodycz, jest tu też fajna drzewność i przede wszystkim bardzo dobre parametry. Projektuję ten zapach, ale nie jest aż tak bardzo przytłaczający i migrenogenny, co przy wysokich temperaturach no, może być sporym utrudnieniem. Jest dodatkowo niezwykle sensualny i kobiecy, ale nie w taki tani sposób. To nie jest, wiecie, taki ulep słodziak, tylko zapach, który naprawdę no, pobudza zmysły w dobrym tego słowa znaczeniu. Bardzo mi się podoba, bardzo lubię się nim psikać. I to jest taki zapach z kategorii, w które mogłabym pochłonąć, zjeść, wciągnąć. Po prostu jest dla mnie mega przyjemny, więc naprawdę to jest ogromne dla mnie odkrycie. Jestem jak najbardziej na tak. I kończę zapachem, który również mnie w sobie rozkochał, który również mnie przekonał, że oryginał byłby dobrym zakupem, dobrym prezentem dla mnie. Czyli słuchajcie, 139, odpowiednik z firmy Flow Perfumes zapachu Miss Dior Blooming Bouquet. Blooming Bouquet. Bouquet? Bouquet. Niemniej jednak naprawdę śliczny, kwiatowy, dziewczęcy, ale też nietandetny. Taki na randkę, na jakieś takie spotkanie w ogrodzie, a nawet na imprezy okolicznościowe, bo on nie męczy, on dodaje radości, takiego wigoru, takich pozytywnych wibracji. Bardzo, bardzo mi się podoba. No i też widać spore zużycie.
Wow, po prostu wow. I jeśli mogłabym Wam polecić, ja tutaj nie mam żadnego, że tak powiem, interesu teraz w tym. Jeśli mogłabym Wam polecić, to naprawdę kupcie sobie w ciemno ten zapach. On nie będzie dla Was rozczarowaniem, on będzie dla Was miły i fajny. W ciemno możecie go zakupić, bo myślę, że spodoba się większości. Jest tutaj też trochę takiej mydlanowości, delikatności. Naprawdę jest ok. Jeśli chodzi o markę Flow Perfumes, tam są bardzo fajne promocje, tam jest fajny system rabatowy, że jak się kupuje zapachy powyżej tam jakiejś kwoty, to ma się tam coraz więcej rabatu, minus ileś tam, minus ileś tam, więc zróbcie sobie jakiś shopping. Oprócz tego z Flow Perfumes polecam Wam, słuchajcie, numer 153, to jest odpowiednik niszowego zapachu takiego uniseksu Ex Nihilo Fleur Narcotique. Więc polecam. Jak wiecie, ja współpracowałam z marką Flow Perfumes i naprawdę bardzo podobają mi się te zapachy, więc jeśli mogę Wam jeszcze dłużej i więcej polecać te zapachy, to czemu nie? Jak widzicie, ich używam, jestem zadowolona, tak? No i co? To tyle lub aż tyle. Dziękuję za uwagę. Dajcie znać, co Wy ostatnio używaliście, co Wam się spodobało, co nie. Co Wy myślicie o tych zapachach, które Wam tutaj pokazałam. Czy się zgadzacie z moją opinią, czy wręcz przeciwnie. Jak wiecie, opinia ma to do siebie, że każdy ma inną. Także dziękuję, do następnego. Mam nadzieję, że spotkamy się już w innym ustawieniu tutaj meblowym mego pokoju. No i że jesteście zdrowi, szczęśliwi i że macie fajne wakacje przed sobą. A napiszcie mi, jaki zapach zabieracie ze sobą na wakacje, bądź jaki zabraliście, skoro jesteście już po wakacjach. Do następnego, pa pa!